Hej wszystkim, dzisiaj dziad z Zielonego Wzgórza gra z Kubą.
Przychodź tu dla nich, ale oni cię nienawidzą. Żyj w niej ile chcesz, to tylko
Na, na tego małego nie.
Przyda ci się moc.
Wpadajcie na kanał tego Kuby.
Ciebie człowiek. Nie znosisz cierpienia.
No właśnie.
Widzę.
Ali, jedziemy.
Inoue sama twierdzi, że
Tylko musimy sobie to trochę przemienić.
Kłopoty z drogi zgarnęli ją federalni.
Musimy ten plecak usunąć, bo nie pasuje. Dobra. Teraz normalny dziad z Zielonego Wzgórza.
Jezus
Przeszukam.
W ogrodzie powiedziałem
Dobra, dzisiaj wkurzamy ludzi.
duszy moja marzę
Rzeczywiście nie sposób ci się oprzeć.
Dobra, Kevin. O, tutaj jest jakieś i tutaj wkurzać.
Jesteś tu ze mną?
Jego stolica.
Dobra, zabieramy jakieś dziecko.
Przebacz mi.
Róbcie, co chcecie.
No.
Powiadam.
Sama to panno Orsetti.
Kuba, chodź do naszego domu.
Przebacz mi, ojcze.
Ale na razie musisz mieszkać ze mną, nie?
Żebym wyjechała, będziesz musiała znów wsadzić mnie do domu.
Chodź pod dom siedemnaście.
Idę.
Dość tego hałasu.
Azja to mój dom, nie
Chodź pod siedemnastkę, Kuba.
Czego ci trzeba? Nie, nie, jadę. Ktoś tam kona, strażnik hrabia pieszo.
Ma rację. Jeśli agencja chce na to zabrać w Azji, to wyjeżdżamy. Szkoda gadać.
Dobra, Kuba, chodź.
Ja przyjdę.
Cała, powiedz mi.
Pod siedemnastkę.
To nie strażnik i nie hrabia. To chrześcijanie. Pięć. Nad domem. Odnalazłeś napis na ścianie? Chwalić Panu.
Dziękuję.
Ja go wyryłem w wieku trzynaście. Za miłe.
Dobra, przepraszam.
Co, nie masz prawa. Mam, bo jesteś tu na cesarzu.
Trochę zmiana planu.
Bawilibyśmy, że to twój proces. Moja wina piątka też cię Lecz nie ma tych pytań.
Gdzie ty?
Nie będą się tego.
Gdzie ty jesteś? Dziecko. Jesteś pod bankiem? To ja czekam na ciebie pod bankiem. Dobra, czekam na ciebie.
Ja też się modliłem.
Tysiąc. No to nie wiem ile. Gdzie ty jesteś? To ty? Jezu, dziecko. Jezu, co się dzieje?
Kurwa mać!
Mamo. Dobrze. Gdzie ty?
Ksiądz winien się wzorować na Chrystusie.
No to już jadę do ciebie.
Patrz, co leci.
Cicho, mamo.
Wyrzekłby się wiary dla
Wczoraj oglądałam. Dobra, ludziska.
Jest, tylko że go nie słyszy. Pokaż mu, że go kochasz.
Chodź szybko, Kuba. Jamka. Czemu ty jesteś przezroczysty? No ale przed chwilą ktoś był przezroczysty. Chodź szybko. Otwieraj. Kuba, otwieraj.
Odwal się. Nie mówię do ciebie. Następnym razem cię połamię. Jak buźka? Widzę, że mamy chomika. Chętnie rozwalę cię pateką. Zabawimy się?
Kuba, gdzieś ty położył tą bombę?
Wiesz, co mówią o facetach w dużych furach? Co, że mają mały krąż?
Jeszcze masz pół godziny ino.
Mama.
To ci przekona się. Mam dwie minuty, zdążymy dwa razy.
Szybko bierz ten hajs i bierz. Jezu, tu ich są! Kuba.
Dzięki.
Jakaś żaba.
Szczekaj.
Kuba, chodź szybko, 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 Kuba.
Sądziłem, że się Niedobrze.
Kuba, szybko.
osiemdziesiąty pierwszy i rasitować smołą i pieprzem.
Jezu, Kuba.
Kuba, schodź z tych rąk. Jezu, złapali nas. A ty...
Przyszedłem na ten świat, by dzielić się
Kurde, cię mają na rękach, czy co?
by ulżyć twojej
No chyba my razem. Kuba, coś ty zrobił. Czemu ty uciekłeś? Wchodzimy.
Zdecz.
No. Tu chodź, tu chodź. Kuba, tu musisz. Dobra, ja do ciebie tam przejdę. Tylko niech sobie ona tu pójdzie stąd. Dobra. To jak ona nie będzie patrzeć, to uciekamy, dobra?
No, co on kurwa robi za herbata coś?
Dobra, czekamy. Mamo, proszę nie gadaj. Dobra. Ludziska teraz właśnie... O, szybko. Kurde, ona jest w wentach! Szybko do domu, do, do tego.
Przedstawię cię właścicielowi.
Kuba, ty się zacina. Chodź, Kuba, szybko. Kuba. O kurde. Jezu, tu jest! Uciekamy. Kuba. Kuba, szybko.
A ciebie gody może jeszcze piętnaście minut, do pół jedenastej.
Ja, Peter Albert, natknąłem się na niezwykłą historię. Chrześcijaństwo. Nie chrześcijaństwo.
Kurde, nie da się uciekać. Tu chodź, tu chodź. Tu, tu nie ma, tu nie ma, Kuba.
Chrześcijaństwo.
Dobra, uciekamy tak.
Jestem
Ona myśli, że my uciekliśmy.
Komentarzami, co sprawa
Ło.
księży apostołów. Chrześcijaństwo. Jak żaden inny europejski kronikarz zbliżyłem się do tajemnicy tej krainy.
Dobra, jutro będzie film, widzowie.